GKS Katowice, JKH GKS Jastrzębie 1-4, stan rywalizacji 0-3. Jest z nami trener dzisiejszych gości, pan Robert Kalaber. Trenerze, ciężka praca w defensywie, ale też skuteczność. To dzisiaj były chyba najważniejsze elementy.
Myslím, že to sú podstatové elementy hry v hokeja, takže bardzo dobrze zabronil kolejny mecz Patrik Nechvatal. Hrali sme v obrone organizovane s poswięcením a skutečnosť do toho spowoduje wynik 4-1.
W drugiej tercji mieliście taki fragment gry 5 na 3, podwójna przewaga i to przez długi czas, 72 sekundy. W playoffach chyba trzeba wykorzystywać takie fragmenty.
Tak, tam nám braklo Mareka Hovorku, ktorý nedogral meč, po prostu mali sme tam kilka okazí, kilka dobrých strzel, ale neudalo sa nám pokonať brankára. Som šťastlivý, že sa nám to nepomstilo na wyniku, lebo hovorí sa, že družina, ktorá nevykorzystuje przewagu 5 na 3, nepovinna vygrať, takže dzisiaj sme to prelamali aj v tomto spôsobe.
O Marka Hovorkę muszę zapytać, czy ta jego absencja w tej dalszej części tego spotkania to był wynik tego uderzenia, które przyjął w pierwszej tercji, kiedy pracował w osłabieniu?
Tak, coś tam spowodowało, ale nechcel by som to špecifikovať bliżej. Po prostu je z play-off, o takých veciach sa negada.
Mhm. Trudny to był wybór, bo MVP został wybrany Patrik Nechvatal, no ale też dzisiaj kapitalne spotkanie rozegrał Zachary Phillips, bo ten udział przy pierwszej, przy drugiej bramce kanadyjskiego napastnika był bardzo duży.
Zakar je bardzo świetny zawodnik, bardzo dobrze pracuje s Kijou, s Kružkom, po prostu dobry ma przegląd w hre, ale myślę, że dzisiaj nam bardzo trzymał Patryk, bez neho by sme ten wynik dzisiaj nie osiągli a myślę, że Zakari pokaże w następnych meczoch, <laughs> że je klasový zawodnik a to ocenenie dostanie w następnych dobrych meczoch, ktoré odegra.
Dziękuję bardzo i gratulacje tego zwycięstwa. Mateusz Michalski, napastnik GKS-u Katowice jest z nami. Mateusz, dzisiaj słowem klucz chyba skuteczność, prawda? Bo tych sytuacji było bez liku, a długo, długo nie mogliście trafić do siatki.
No, tak potoczył się ten mecz, ale mówię, my nie składamy broni, jutro mamy kolejny i pozostało nam skupić się na jutrzejszym dniu.
Tutaj trzeba coś zmienić w tym planie na JKH GKS Jastrzębie, bo to jest trzeci mecz, gdzie tak naprawdę decydują detale, gdzie ten wynik jest na styku. Nie potraficie jeszcze znaleźć sposobu na ekipę z Jastoru.
No ale tak to jest w playoffie, tak? Wszystkie mecze na styku. Musimy znaleźć sposób. Myślę, że jutro go znajdziemy i będziemy walczyć do końca.
0-3 to jeszcze nie jest koniec rywalizacji. Najtrudniej przecież postawić ten czwarty krok. To jak musi zagrać jutro GKS Katowice, żeby osiągnąć wynik lepszy niż dzisiaj?
Musimy jakby strzelić więcej bramek i to wystarczy. Zagrać drużynowo i wszystko będzie dobrze. Jakby prowadzimy grę, cały czas mamy krążek, dlatego Myślę, że jutro będzie dobrze.
Świetnie dysponowany jest bramkarz rywali, to trzeba przyznać. Te bramki, które strzeliliście dzisiaj, czy strzeliliście w meczu piątkowym, to nie były takie czyste pozycje, to były strzały sytuacyjne. Być może to też jest podpowiedź, jakich dróg trzeba szukać, żeby znajdować drogę do bramki Jastrzębia.
Tak wygląda playoff, tak? Bramkarz broni, jakby musimy znaleźć sposób i myślę, że jutro go znajdziemy i nie skończymy tej serii jutro.
Pewny swego optymistyczny Mateusz Michalski, napastnik GKS-u Katowice. Dziękuję.